Nieraz się tak mówi, wiara. Wiara dotyczy spraw, które są poza tą ziemią. Które są poza tą ziemią. Wiara, jak twierdzą znowu uczeni, dialektycy, wiara należy do porządku światopoglądu idealistycznego. I jedno bzdura, i drugie bzdura. Wiara dotyczy całej rzeczywistości, niepomniejszonej rzeczywistości. Prawdy wiary, Słowa Boga żywego, Pismo Święte, jest wpisana sprawa człowieka i to raz na zawsze. I ona tam mocno siedzi. Sprawa człowieka, sprawa człowieka, sprawa człowieka pracy. Ona tam mocno siedzi. I dlatego to jest nasze rozważanie na temat mocni we wierze. Mocni we wierze. Musimy tę moc wiary zdobywać wedle warunków naszego życia, wedle epoki, w której żyjemy, wedle zawodu, w którym pracujemy, wedle ziemi, która nas wydała, jej historii, jej współczesności, mocni we wierze.
Che oggi inauguriamo è legato coerentemente a tutto il cammino della Chiesa negli ultimi 50 anni dal Concilio, attraverso il magistero del servo di Dio Paolo VI, il quale indisse un anno della fede nel 1967 fino al grande giubileo del 2000, con il quale il Beato Giovanni Paolo II ha riproposto all'intera umanità Gesù Cristo quale unico Salvatore, ieri, oggi e sempre.
Rozpoczynający się dziś rok wiary jest konsekwentnie związany z całą drogą Kościoła w minionych 50 latach. Od Soboru poprzez magisterium Sługi Bożego Pawła VI, który ogłosił rok wiary w 1967 roku, aż do wielkiego jubileuszu roku 2000, poprzez który błogosławiony Jan Paweł II zaproponował całej ludzkości na nowo Jezusa Chrystusa jako jedynego Zbawiciela wczoraj, dziś i na wieki.
Tra questi due pontificati, Paolo VI e Giovanni Paolo II, c'è stata una profonda e piena convergenza proprio su Cristo, quale centro del cosmo e della storia, e sull'ansia apostolica di annunciarlo al mondo.
Pomiędzy tymi dwoma pontyfikatami, Ojca Świętego Pawła VI i błogosławionego Jana Pawła II, istnieje głęboka i pełna zbieżność właśnie w Chrystusie jako centrum kosmosu i historii oraz w apostolskim pragnieniu głoszenia Go światu.
Gesù è il centro della fede cristiana.
Jezus jest centrum wiary chrześcijańskiej.
Il cristiano crede in Dio mediante Gesù Cristo, che ne ha rivelato il volto.
Chrześcijanin wierzy w Boga za pośrednictwem Jezusa Chrystusa, który objawił Jego oblicze.
Egli è il compimento delle Scritture è il loro interprete definitivo.
Jezus Chrystus jest nie tylko przedmiotem wiary, ale jak mówi list do Hebrajczyków, jest tym, który nam w wierze przewodzi i ją wydoskonala.
Gesù Cristo non è soltanto oggetto della fede, ma come dice la lettera agli Ebrei, è colui che dà origine alla...
Musicie być mocni, drodzy bracia i siostry. Musicie być mocni tą mocą, którą daje wiara. Musicie być mocni mocą wiary. Musicie być wierni. Dziś tej mocy bardziej wam potrzeba niż w jakiejkolwiek epoce dziejów. Musicie być mocni mocą nadziei, która przynosi pełną radość życia i nie dozwala zasmucać Ducha Świętego.
Se oggi la Chiesa propone un nuovo anno, anno della fede e la nuova evangelizzazione, non è per onorare una ricorrenza, ma perché ce n'è bisogno ancor più che 50 anni fa.
Jeśli dzisiaj Kościół proponuje nowy rok wiary i nową ewangelizację, nie robi tego, aby uczcić jakąś rocznicę, ale ponieważ jest to konieczne nawet bardziej niż przed 50 laty.
E la risposta da dare a questo bisogno è la stessa voluta dai papi e dai padri del Concilio e contenuta nei suoi documenti.
A odpowiedź, jaką należy dać na tę potrzebę, jest ta sama, jaką zechcieli dać papieże i Ojcowi Soborowi, a która zawarta jest w jego dokumentach.
Anche l'iniziativa di creare un pontificio consiglio destinato alla promozione della nuova evangelizzazione, che ringrazio dello speciale impegno per l'anno della fede, rientra in questa prospettiva.
Także inicjatywa utworzenia papieskiej rady, której celem jest krzewienie nowej ewangelizacji, a której dziękuję za szczególne zaangażowanie w roku wiary, mieści się właśnie w tej perspektywie.
In questi decenni è avanzata una desertificazione spirituale.
W minionych dziesięcioleciach rozwinęło się duchowe pustynnienie.
Che cosa significasse una vita, un mondo senza Dio?
Co mogłoby oznaczać życie, świat bez Boga?
Al tempo del Concilio lo si poteva già sapere da alcune pagine tragiche della storia.
W czasach Soboru można było już poznać z pewnych tragicznych kart historii, ale niestety obecnie widzimy to każdego dnia wokół nas.
Ma ora purtroppo lo vediamo ogni giorno intorno a noi. È il vuoto che si è diffuso.
Rozprzestrzeniła się pustka.
Ma è proprio a partire dall'esperienza di questo deserto, da questo vuoto, che possiamo nuovamente scoprire la gioia di credere, la sua importanza vitale per noi, uomini e donne.
Ale właśnie wychodząc od doświadczenia tej pustyni, od tej pustki, możemy odkryć na nowo radość wiary i jej życiowe znaczenie dla nas, mężczyzn i kobiet.
Nel deserto si riscopre il valore di ciò che è essenziale per vivere. Così nel mondo contemporaneo sono innumerevoli i segni, spesso espressi in forma implicita o negativa, della sete di Dio, del senso ultimo di vita.
Na pustyni odkrywa się wartość tego, co jest niezbędne do życia. W ten sposób we współczesnym świecie istnieją niezliczone znaki pragnienia Boga, ostatecznego sensu życia, często wyrażane w formie ukrytej czy też negatywnej.
E nel deserto c'è bisogno soprattutto di persone di fede che con la Loro stessa vita indicano la via verso la terra promessa e così tengono desta la speranza.
Na pustyni trzeba nade wszystko ludzi wiary, którzy swym własnym życiem wskazują drogę ku ziemi obiecanej i w ten sposób uobecniają nadzieję.
La fede vissuta apre il cuore alla grazia di Dio che libera dal pessimismo.
Żywa wiara otwiera serce na łaskę Boga, która uwalnia od pesymizmu.
Oggi più che mai evangelizzare vuol dire testimoniare una vita nuova, trasformata da Dio, e così indicare la strada.
Dziś bardziej niż kiedykolwiek ewangelizowanie oznacza bycie świadkiem nowego życia. Życia przemienionego przez Boga i w ten sposób wskazywanie drogi.
La prima lettura ci ha parlato
Musicie być mocni mocą miłości, która jest potężniejsza niż śmierć, jak objawił święty Stanisław i błogosławiony Maksymilian Kolbe. Musicie być mocni mocą miłości tej, która cierpliwa jest, łaskawa jest, która nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, tej miłości, która wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma, tej miłości, która nigdy nie ustaje. Musicie być mocni, drodzy bracia i siostry, mocą tej wiary, nadziei i miłości świadomej, dojrzałej, odpowiedzialnej, która pomaga nam podejmować ów wielki dialog z człowiekiem i światem na naszym etapie dziejów. Dialog z człowiekiem i światem, zakorzeniony w dialogu z Bogiem samym, z Ojcem przez Syna w Duchu Świętym. Dialog zbawienia.
I prześladowanych w naszej pamięci takim pozostaniesz. Błogosławiony Janie Pawle II, mistrzu modlitwy, świadku żywej wiary, łaski wypraszaj, wstawiaj się za nami, by w naszym życiu zwyciężyła miłość, aby Bóg był wszystkim we wszystkim, tak by Bóg był wszystkim we wszystkim.